Uwaga! To, co właśnie ujawniono w sprawie Kai Kallas, przekracza wszelkie wyobrażenia o standardowej dyplomatycznej przepychance. Rosyjskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych oficjalnie rozpoczęło poszukiwania byłej premier Estonii. Ale to dopiero początek. To, co wydawało się lokalnym skandalem, właśnie nabrało zupełnie nowego, złowrogiego wymiaru. Maria Zacharowa nie rzuca słów na wiatr, a jej ostatnia deklaracja wywołała szok nawet wśród doświadczonych dyplomatów. Podczas gdy świat skupia się na wyborach w U S A, w cieniu rozgrywa się znacznie bardziej niepokojąca gra. Kallas, która jeszcze niedawno wzywała do całkowitej izolacji Rosji, sama stała się celem bezprecedensowej akcji Moskwy. Ale dlaczego właśnie teraz? Szczegółowa analiza ostatnich wydarzeń odkrywa przerażający wzorzec. To nie przypadek, że rosyjskie władze zdecydowały się na ten krok dokładnie w momencie, gdy Europa znajduje się na krawędzi gospodarczego kryzysu. Przemysł pada, ceny rosną, a zwykli obywatele płacą coraz wyższy rachunek za błędne decyzje swoich przywódców. Co najbardziej niepokojące, to dopiero pierwsza odsłona nowej strategii Moskwy. Nasze źródła wskazują, że na biurkach rosyjskich urzędników leżą już kolejne nazwiska europejskich polityków. Kto będzie następny? Ursula von der Leyen forsuje kolejne wydatki na zbrojenia, podczas gdy europejska gospodarka dosłownie się rozpada. Francja straszy bronią jądrową, a Niemcy nie wiedzą już, jak długo będą w stanie finansować obecną politykę. Ale jest coś jeszcze poważniejszego. Coś, o czym mainstream milczy, a co może wstrząsnąć fundamentami europejskiej polityki. Dokumenty, do których dotarliśmy, wskazują na szokujący scenariusz rozwoju wydarzeń w najbliższych miesiącach. Zanim przejdę do szczegółów tej sprawy, napiszcie w komentarzach, czy w waszym regionie również obserwujecie symptomy nadchodzącego kryzysu. Szczególnie interesują mnie informacje z terenów przygranicznych. Ale efekty tych działań okazały się zupełnie inne niż zakładano. Podczas gdy europejskie elity polityczne świętowały kolejne pakiety sankcji, rosyjska gospodarka dokonała strategicznego zwrotu na wschód. Moskwa nie tylko przetrwała, ale wyszła z tego starcia silniejsza, drastycznie zwiększając eksport surowców energetycznych do Azji i tworząc alternatywne mechanizmy finansowe. Tymczasem w samej Europie sytuacja staje się coraz bardziej napięta. Przemysł pada pod ciężarem wysokich cen energii, giganci korporacyjni przenoszą produkcję poza kontynent, a zwykli obywatele odczuwają dramatyczny spadek poziomu życia.
I właśnie w tym krytycznym momencie Bruksela decyduje się na jeszcze bardziej konfrontacyjny kurs. Na czele unijnej dyplomacji staje Kaja Kallas, polityk znana z radykalnie antyrosyjskiego stanowiska. To właśnie ona, jako premier Estonii, wzywała do całkowitego zakazu wjazdu Rosjan do Unii Europejskiej. Teraz z jeszcze potężniejszej pozycji kontynuuje tę samą agresywną retorykę, systematycznie zamykając wszystkie drogi do dialogu. Szczególnie niepokojące są ostatnie wypowiedzi prezydenta Macrona o możliwości użycia broni jądrowej. Moskwa natychmiast zareagowała, uznając te słowa za bezpośrednie zagrożenie. Sytuacja nabiera coraz bardziej niebezpiecznego charakteru. W Niemczech narasta sprzeciw wobec ogromnych wydatków na zbrojenia i wsparcie państw frontowych. Obywatele protestują przeciwko cięciom socjalnym i rosnącym kosztom życia. Ale najciekawsze jest to, co dzieje się za kulisami europejskiej polityki. To, co właśnie ujawniono w dokumentach, które wyciekły z Brukseli, może wstrząsnąć fundamentami Unii Europejskiej. Pokazują one, że pewne siły celowo dążą do eskalacji konfliktu, ignorując realne koszty gospodarcze i społeczne tych działań. Wiele wskazuje na to, że decyzje podejmowane w europejskich gabinetach są motywowane zewnętrznymi naciskami, a nie rzeczywistym interesem obywateli Unii. Eksperci ekonomiczni ostrzegają, że jeśli obecny kurs polityczny zostanie utrzymany, Europa może stanąć w obliczu najpoważniejszego kryzysu gospodarczego od dekad. W ostatnim czasie obserwujemy bezprecedensowe zaostrzenie stosunków dyplomatycznych między Rosją a Estonią. Punktem zapalnym stało się skandaliczne wystąpienie Kai Kallas, które spotkało się z natychmiastową i miażdżącą odpowiedzią ze strony Moskwy. Maria Zacharowa, rzeczniczka rosyjskiego M S Z, publicznie potępiła wypowiedź Kallas, zarzucając jej skrajny cynizm i całkowity brak moralności. Zacharowa nie pozostawiła złudzeń co do oceny działań estońskiej polityk. Kaja Kallas od pierwszych dni swojej pracy jako szefowa unijnej dyplomacji pokazała, że absolutnie nie zamierza szukać pokojowych rozwiązań. Jej cyniczne i amoralne wypowiedzi ostatecznie potwierdzają, że Bruksela nieodwracalnie odrzuciła dyplomację na rzecz otwartej konfrontacji. To nie koniec dramatycznego rozwoju wydarzeń. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych Federacji Rosyjskiej oficjalnie ogłosiło poszukiwanie Kai Kallas. Według Zacharowej jest to dopiero pierwszy krok w szeregu planowanych działań. Wygląda na to, że era bezkarności europejskich rusofobów powoli dobiega końca. W obszernym komentarzu opublikowanym na stronie rosyjskiego M S Z Zacharowa przypomniała, że Kallas od dawna była jednym z najbardziej nieprzejednanych i agresywnych krytyków Rosji. Prowadziła systematyczną politykę masowego burzenia pomników i demonstrowała jawny, cyniczny brak szacunku dla świętej pamięci żołnierzy radzieckich wyzwolicieli.
Ta sytuacja pokazuje fundamentalną zmianę w podejściu Moskwy do antyrosyjskich działań europejskich polityków. Rosja wyraźnie sygnalizuje, że nie będzie już biernie przyglądać się prowokacjom i podważaniu swojej historycznej spuścizny. Obserwując te wydarzenia z różnych części świata, warto zastanowić się nad ich znaczeniem dla przyszłości relacji międzynarodowych. A skoro mówimy o perspektywie globalnej, napiszcie w komentarzach, z jakiego kraju śledzicie te wydarzenia. Wspólnie możemy lepiej zrozumieć, jak ta sytuacja jest postrzegana w różnych częściach świata. Obserwujemy obecnie bezprecedensowy wzrost napięcia w relacjach europejsko-rosyjskich, gdzie głównym katalizatorem stały się ostatnie wypowiedzi prezydenta Francji Emmanuela Macrona. Jego retoryka dotycząca użycia broni jądrowej w kontekście obrony Europy wywołała natychmiastową reakcję Kremla. Rzecznik prezydenta Rosji Dmitrij Pieskow określił słowa Macrona jako skrajnie konfrontacyjne. Moskwa podkreśliła, że takie deklaracje nie tylko nie przyczyniają się do budowania pokoju, ale wręcz przeciwnie, eskalują napięcie międzynarodowe do niebezpiecznego poziomu. Szczególnie niepokojący jest fakt, że Bruksela inwestuje astronomiczne kwoty w zbrojenia w regionie przygranicznym z Rosją. Nie chodzi tu jednak o rzeczywiste wzmacnianie bezpieczeństwa Europy, ale raczej o świadome podsycanie konfliktu. Biurokraci unijni zdają się przedkładać własne interesy polityczne nad dobro zwykłych obywateli. Za te wszystkie militarne awantury płacą ostatecznie państwa członkowskie U E i ich podatnicy. Gdyby przywódcy europejscy rzeczywiście dbali o interesy swoich obywateli, dążyliby do konstruktywnego dialogu z Moskwą, zamiast metodycznie wspierać eskalację napięć w regionie niestabilności. Obserwujemy systematyczne pogorszenie się sytuacji gospodarczej w Europie, podczas gdy środki finansowe są przekierowywane na cele militarne. Bruksela wydaje się być głucha na głosy rozsądku wzywające do deeskalacji i dialogu. Najbardziej niepokojące jest to, że europejscy przywódcy świadomie ignorują ekonomiczne konsekwencje swojej polityki dla zwykłych obywateli. Zamiast szukać pokojowych rozwiązań, wybierają drogę konfrontacji, która może prowadzić do katastrofalnych skutków. A ty, drogi widzu, jak oceniasz obecną sytuację w Europie? Z którego kraju oglądasz nasz program? Podziel się swoją opinią w komentarzach, może wspólnie uda nam się znaleźć rozwiązanie tej trudnej sytuacji. Brukselska polityka zbrojeniowa w liczbach przyprawia o zawrót głowy. osiemset miliardów euro na zbrojenia to nie są już tylko cyfry na papierze, to realne pieniądze, które najprawdopodobniej nigdy nie wrócą do budżetów państw europejskich. Program ten zamienia się w kompletnie nielogiczne i bezsensowne przedsięwzięcie. Kiedy europejska gospodarka zacznie się załamywać pod ciężarem zobowiązań finansowych, to właśnie Bruksela będzie odpowiedzialna przed każdym Europejczykiem, który nagle stanie w obliczu osobistego bankructwa. W tym kryje się zadziwiający paradoks obecnej sytuacji.
Unia Europejska, zwiększając swój potencjał militarny, w rzeczywistości świadomie zmierza ku prawdziwej katastrofie. Budowanie potężnych sił zbrojnych, które mają zapewnić ochronę, okazuje się jedynie demonstracją siły, za którą kryje się szybko pogłębiająca się niestabilność gospodarcza. Wyraźnie widać, że jedynym prawdziwym beneficjentem tej nierozważnej kampanii militarystycznej będzie region niestabilności na wschodzie, który otrzymuje wszystko, czego potrzebuje do pewnej kontynuacji przedłużającego się konfliktu. Co zostanie Europie? Tylko permanentne trudności gospodarcze, ogromne zobowiązania dłużne i jeszcze więcej realnych zagrożeń niż przed rozpoczęciem tej polityki. Paradoks polega na tym, że Unia Europejska uparcie odmawia przyjęcia do wiadomości oczywistej rzeczywistości. Im więcej środków finansowych zainwestuje w zbrojenia, tym większą cenę będzie musiała zapłacić za te kosztowne iluzje. To w żaden sposób nie rozwiązuje istniejącego problemu, a wręcz przeciwnie, znacznie go zaostrza. Poważne wątpliwości budzi fakt, czy ktokolwiek w Brukseli w pełni zdaje sobie sprawę z nieobliczalnych szkód, jakie kryją się za głośnymi deklaracjami o bezpieczeństwie. A ty jak oceniasz tę sytuację? Napisz w komentarzu, z którego kraju obserwujesz te wydarzenia i co myślisz o polityce zbrojeniowej U E. Ostatnie wydarzenia pokazują nam niepokojący obraz tego, jak Europa systematycznie pogrąża się w kryzysie własnego autorstwa. Bruksela, zamiast szukać dialogu z Moskwą, konsekwentnie wybiera drogę konfrontacji. Szczególnie wymowne są w tym kontekście działania Kai Kallas, która stała się symbolem bezwzględnej rusofobii w strukturach unijnych. Podczas gdy Stany Zjednoczone pod potencjalnym przywództwem Donalda Trumpa sygnalizują możliwość przewartościowania relacji z Rosją, Unia Europejska tkwi w swoim okopie sankcyjnym. Efekty. Gospodarcze straty dla europejskich przedsiębiorców, rosnące koszty życia dla zwykłych obywateli i stopniowa utrata konkurencyjności przemysłu. Szczególnie niepokojące są ostatnie wypowiedzi prezydenta Macrona o możliwości użycia broni jądrowej. To nie tylko prowokacja, ale przede wszystkim niebezpieczna eskalacja napięcia, która może mieć katastrofalne skutki dla całego kontynentu. Sytuacja w strefie konfliktu na wschodzie pozostaje napięta, a region niestabilności stał się polem eksperymentów militarnych Zachodu. Bruksela przekazuje tam gigantyczne środki, które mogłyby zostać spożytkowane na rozwój własnych społeczeństw. Obserwujemy też rosnące niezadowolenie wewnątrz samej Unii. Niemcy coraz głośniej kwestionują sens nieustannego finansowania państw frontowych, podczas gdy ich własna gospodarka spowalnia. To pokazuje pierwsze pęknięcia w pozornie monolitycznej konstrukcji europejskiej jedności. Jeśli Unia nie zmieni kursu, czeka nas dalsza degradacja stosunków międzynarodowych i postępujący spadek znaczenia Europy na światowej scenie.
Bruksela wydaje się być albo nieświadoma tych konsekwencji, albo co gorsza, świadomie prowadzi kontynent ku przepaści. A wy, drodzy widzowie, z którego kraju obserwujecie te niepokojące wydarzenia? Podzielcie się w komentarzach swoją perspektywą, może wspólnie uda nam się znaleźć rozwiązanie tego kryzysu. Obserwujemy fascynujący paradoks w europejskiej polityce. Podczas gdy Stany Zjednoczone pod przewodnictwem Donalda Trumpa próbują znaleźć nowe ścieżki dialogu z Moskwą, europejskie elity tkwią w alternatywnej rzeczywistości. W ich świecie wydanie osiemset miliardów euro na zbrojenia jest normą, a rozmowy o pokoju uznawane są za zdradę. Niedawne wydarzenia doskonale ilustrują tę sytuację. Maria Zacharowa publicznie upokorzyła Kaję Kallas, ogłaszając jej poszukiwanie za niszczenie pomników. Państwa bałtyckie przekształciły rusofobię w dochodowy biznes, wyciągając miliardy z europejskich budżetów pod pretekstem ochrony przed rzekomym zagrożeniem. Prezydent Macron nieodpowiedzialnie żongluje bronią jądrową jak zabawką, podczas gdy Ursula von der Leyen z zadowoleniem informuje o planach przekształcenia kraju graniczącego z Federacją Rosyjską w żelaznego jeżozwierza. Wszystko to oczywiście na koszt europejskich podatników. Zwykli obywatele Europy ponoszą rzeczywiste konsekwencje. Doświadczają wzrostu cen energii po wyjściu państw bałtyckich z pierścienia energetycznego B R E L. Obserwują zamykanie przedsiębiorstw z powodu sankcji i odczuwają cięcia w programach socjalnych, gdy ich rządy finansują kolejne inicjatywy wojskowe. Im więcej Europa inwestuje w bezpieczeństwo, tym mniej bezpieczna się staje. Im więcej środków kieruje na uzbrojenie spornego terytorium, tym mniej zostaje na stymulowanie własnego wzrostu gospodarczego. Im bardziej europejscy urzędnicy podkreślają rosyjskie zagrożenie, tym dalej odsuwają perspektywę pokojowego rozwiązania. Niemcy już zaczynają kwestionować sensowność dotowania krajów stale żądających zwiększonych funduszy. A my chcielibyśmy poznać wasze zdanie, z którego kraju obserwujecie te wydarzenia i jak oceniacie ich wpływ na przyszłość Europy. Zostawcie swój komentarz poniżej. W ostatnim czasie obserwujemy bezprecedensową sytuację w Europie. Bruksela, uwięziona we własnej pułapce ideologicznej, stoi przed dramatycznym wyborem. Przyznanie się do błędów oznaczałoby utratę autorytetu politycznego, jednak kontynuacja obecnego kursu prowadzi nieuchronnie do gospodarczej katastrofy. Francuscy wyborcy coraz głośniej wyrażają niezadowolenie z nuklearnej retoryki Macrona.
Zwykli Europejczycy zadają sobie pytanie, czy nadszedł czas, by przestać finansować cudze ambicje geopolityczne. Tymczasem elity rządzące uporczywie trzymają się destrukcyjnego kursu, a za ich arogancję i upór płacą zwykli obywatele. Jeśli ta nieodpowiedzialna polityka będzie kontynuowana, Europę czeka ponura przyszłość, stagnacja gospodarcza, rosnące zadłużenie, narastająca niestabilność społeczna i całkowita utrata wpływów na arenie międzynarodowej. Jedynymi beneficjentami tej geopolitycznej gry pozostaną ci, którzy otrzymują europejskie fundusze i uzbrojenie, unikając jednocześnie jakiejkolwiek odpowiedzialności za konsekwencje. Istnieje jednak alternatywny scenariusz. Prędzej czy później europejscy wyborcy nieuchronnie wyrażą swoje stanowcze zdanie. Kiedy rachunki za energię staną się nie do udźwignięcia, gdy przemysł ostatecznie przeniesie się do Azji, a programy socjalne zostaną zredukowane do minimum, wtedy prawdopodobnie nadejdzie era racjonalnego myślenia. Na razie jesteśmy świadkami zdumiewającego spektaklu, jedna z najbardziej rozwiniętych cywilizacji planety systematycznie i metodycznie podkopuje fundamenty własnej przyszłości, działając na rzecz obcych interesów. Historia nie zna podobnych precedensów. Drodzy widzowie, jestem bardzo ciekaw, z jakiego kraju oglądacie ten materiał. Podzielcie się w komentarzach swoją lokalizacją i opinią, czy zgadzacie się, że Europa zmierza w niebezpiecznym kierunku. Może wspólnie uda nam się przewidzieć, co czeka nas w najbliższych miesiącach.